Jak wiadomo, prawica widzi świat dokładnie tak samo jak lewica, tylko dokładnie odwrotnie go ocenia. Dlatego jeżeli lewica mówi, że wyzysk jest rzeczą złą, to my na prawicy mówimy, że wyzysk jest rzeczą dobrą i bez wyzysku w ogóle nie dałoby się żyć. Wyzysk jest korzystny. Zarówno robotnik musi wyzyskiwać kapitalistę, grożąc, że jak mu nie da podwyżki, to on sobie pójdzie do innego, kto mu da więcej, jak i przedsiębiorca musi wyzyskiwać robotnika, grożąc, że go wyrzuci z pracy, bo są inni, którzy są gotowi lepiej pracować za tę samą albo nawet i za niższą pensję. Jeżeli kapitalista płaci robotnikowi 1900, a mógłby płacić 1700, to jest to nieuczciwe działanie. Tak się mówi, to jest humanitarne. Nie, to jest nieuczciwe, bo dzięki temu produkuje drożej. Gdyby płacił 1700, to wtedy mógłby produkować taniej, o te 200 zł, prawda? Towary mogłyby być tańsze produkowane i konsumenci mieliby tańsze towary. Oczywiście konsumenci mogą się zemścić na przedsiębiorcy, idąc do innego, który produkuje taniej, bo umie wyzyskiwać swoich pracowników. Najważniejszy jest aspekt moralny tej sprawy. No jeżeli stoi za drzwiami robotnik gotów pracować za 1700, a my utrzymujemy człowieka, który tak samo pracuje, ale chce 1900 i mniej nie weźmie, to trzeba go wyrzucić i wziąć tego za 1700. To jest nieuczciwe w stosunku do tego, który chce pracować za 1700. A może mu się dziecko urodziło, on bardzo chce pracować. A my nie, a my tamtego nie wyrzucamy, bo trzeba więcej płacić. Nie, proszę Państwa. Wzajemny wyzysk jest rzeczą korzystną i dlatego wołam, niech żyją wyzyskiwacze.